Princy kostki na drogę? Smakują do sześcianu. Chrupiące wafelki o kakaowym lub waniliowym smaku. Na mieście, w podróży i kiedy wracasz na kwadrat. Wrzuć na drogę Princy kostki. Doktor Gerard. Chcesz ciasteczko? Zjedz ciasteczko.
Pieniądze. Ciężko na nie pracujesz, ale czy one pracują dla ciebie? Bo dla milionów ludzi robią to każdego dnia w X T B.
Dzięki temu? Temu? Takiej kostce gram jest.
Krok po kroku,
Dalej. I efekty.
inwestycja za inwestycją.
Uważaj, inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty środków i może nie być dla Ciebie odpowiednie.
Co dobre, nie wiem, o co chodzi. Nie generuję samej mapy. A nie trafiłem. Tyle dobrego. Tekstury nie ma. Tutaj psy są, to czego to bez teksturów powinny być. Monagi są.